Trzeba się dochrapać takich.
Okej, jedziemy dalej. No, no więc
No to burmistrz jest związany jak baleron na wiosnę.
<laughs> No ba. Okej.
Zostaje odprowadzony do Chimery.
Mhm.
Reszta tych jego strażników ma zostać rozbrojona i wtrącona do lożku.
No. Zostaje raz.
A ja tak.
Mhm.
A jak tam był, jak tam pan porucznik?
Twój poruczniczyna, <clears throat> znajdujesz go otoczonego przez tą grupkę tych bogaczy.
Mój ulubiony porucznik.
Że bogacze się rozpierzchnęli, bo generalnie kiedy zobaczyli wzbijającą po schodach grupę wojów, <clears throat> to postanowili im zrobić miejsca. A kiedy zrobili im miejsca i ci wojowie
A jak
zobaczyli twojego porucznika...
zareagowali na Lazarusa sypiącego?
Czekaj, czekaj, jak zobaczyli twojego porucznika, to pomyśleli sobie, a tak homeopatycznie damy mu w ryja.
No.
Go ogłuszyli. I teraz twój porucznik, ten mały, młody, leży sobie na ziemi, wiesz, nieprzytomny, rozgogolony i wydaje się, że śpi. Trzeba go będzie znowu zwlekać.
To wiesz, do tego też, żeby zwlekli go gwardziści. A jak reagują ci, wiesz, bo wychodzi Lazarus, cały jest umazany krwią tych dwóch strażników burmistrza. Od stóp do głów, wiesz, jakby ktoś na niego walnął puszką farby. Między tego, zgrzytając zębami idą iskry.
Rzuć sobie zastraszanie plus 40.
Jest tak wkurwiony. <laughs>
Ile stopni sukcesu?
Zdany i to bardzo mocno.
Ile stopni sukcesu?
<laughs> Czekaj, plus 40. Plus 40 to jest 81. Czekaj. 17, no liczmy, że jest 20, to będzie 6.
Wow. <clears throat> No, wiesz, ludzie patrzą, muszą zbierać szczękę z podłogi, tak? <clears throat> Generalnie uciekają tylko gdzie się da. Nawet ten gruby gdzieś się zakrył.
A i jeszcze coś takiego robi. On wychodząc z tym odpalonym na jałowych obrotach, włącza wsteczny bieg i wiesz, i wylatują jakieś kawałki kości, mięsa, ale już jest tak wkurwiony maksymalnie.
Mhm. No wreszcie się zachowuje jak prawdziwy komisarz, tak? Przychodzi, robi rzeźnię, robi na ludziach wrażenie i się go boją i przez to się słuchają. Można powiedzieć, że Lazarus stał się prawdziwym komisarzem takich w 100%, tak? <laughs> No.
Mhm.
Więc
On po prostu stamtąd wychodzi, wsiada do chimery i jedzie. On po prostu musi porozmawiać z tym panem. To bardzo poważnie.
owszem. Owszem.
Ale najpierw wypadałoby, żeby go ktoś opatrzył.
Mhm.
I tak, i tak. On ma zostać związany jeszcze bardziej, jak baleron, ale nie na wiosnę, tylko na jesień.
Mhm.
Przywiązany do czegoś. Najlepiej, żeby było to metalowe, przyśrubowane i przyspawane do czegoś innego, co jest też przyspawane i przyśrubowane, najlepiej do ziemi i 20-metrowego tego żelbetu głębokości, tak żeby mi nie spierdolił. A jak on mi spierdoli, to osoba, która miała wtedy go pilnowała, spotka ją bardzo zły los.
<laughs> Mhm.
Naprawdę będzie się modlił do imperatora, żeby znalazł się gdziekolwiek indziej, tylko nie w bezpośrednim moim sąsiedztwie, a bezpośrednie moje sąsiedztwo oznacza cały sektor.
No.
I mają go trzymać cały czas na muszce i niech go opatrzy, żeby był gotowy na przesłuchanie.
No tak. Generalnie.
I ja się teraz chcę połączyć z komisarzem, z lordem komisarzem i mu mówię, że jest tutaj zdrada, burmistrz zdradził, on jest odpowiedzialny za śmierć poprzedniego komisarza, próbował zabić mnie 3 razy
Aha.
i to mi daje już tego, już teraz mam pełne prawo go przesłuchiwać tak, jak mi się podoba.
Tak. <clears throat> Lord komisarz powiedział, tak, jeżeli coś takiego zaszło, to już nie bawimy się w żadne bzdury, możesz, wiesz, rozgrzewać stal i go dłubać po prostu, w który otwór po prostu chcesz, tak? Tylko bez...
I teraz kompletuję swój zestaw narzędzi do tortur. Wiertarkę,
<laughs> No.
kombinerki i taki ręczny palnik gazowy.
No.
I chcę, żeby to ułożono. Jemu dam powiedzmy ze 2 godzinki spokoju,
Mhm.
bo nie chcę go zabić, tylko chcę go mocno sfatygować.
Okej.
I sam się pozwalam opatrzyć. Nadal sypiąc iskry z pomiędzy zębów.
Dobra. <clears throat> Zobaczmy. Idziesz do tego kapłana technicznego, który bierze się za ciebie. Znowu wzdycha ciężko. Ech, ci organiczni. Jacy wy jesteście łatwi do uszkodzenia.
Nie każdy ma to szczęście, kapłanie, że jest zbudowany w części z metalu.
On odpowiada: To był tylko taki lekarski żart. Ha, ha, ha.
Ale wiesz, ja rozumiem ten żart, ale ja mu, wiesz, odpowiadam, że to nie jest przytyk do niego, tylko to jest takie odpowiedzenie żartem na żart, ale on ma do tego stopnia skwaszony humor, że wiesz.
Dobra, ale może...
To kur...
Okej. On jest specjalistyczny, ma jeszcze to ramię, wysięgnik, więc ma bonus taki. Zobacz. O kurwa!
Ho, ho, ho.
Ale masz szczęście?
<laughs> To mam 13 punktów, tak?
Mhm.
Jeszcze jeden i wyzdrowieje całkowicie, wiesz, dziękuję mu, bardzo naprawdę serdecznie mu dziękuję za to.
To znaczy, powiedzmy tak, że to nie jest tak, że w kij pierdział sobie od tego.
I
Tobie to tam połowę dnia zajęło, jak oni cię kurowali, wiesz, maści różne, jakieś tam specyfiki, opatrunki, wyszedłeś stamtąd jako tako.
I w tym mam nadzieję, że...
Ale masz na sobie mnóstwo plastrów i w ogóle.
I mam nadzieję, że burmistrzem się też zajęli odpowiednio. Tak, żeby był zdolny do przesłuchania.
No tak. Podrepelowali go, ale nadal, wiesz, no nie jest to najlepsza forma, szczerze mówiąc.
To dam mu jeszcze powiedzmy pół dnia na to, żeby on się zreperował.
Mhm.
I idę do kapitana, jak już mnie wypuścili z tego lazaretu, się zapytać, czy on chce uczestniczyć w przesłuchaniu.
Mm. No, kapitan mówi, że z chęcią by usłyszał jakieś wnioski końcowe, ale on raczej za torturami nie przepada. Jakby co, to będzie z chęcią.
Wie pan, panie kapitanie, ja też nie przepadam, ale jestem zmuszony.
No tak, on to rozumie, ale nie jest żołnierzem, on po prostu nie reflektuje za takimi rzeczami.
A jak tam mamy jakiegoś znajomego Arystarkusa, przyjaciela na orbicie?
To jeszcze do tego dojdziemy. Zajmij się przesłuchaniem.
Mhm.
Chcesz teraz.
Dobra, to on jest już w jako takim stanie. To mam mój ulubiony kastet, wiertarkę, przygotowaną bandę chłopa z mopami.
Mhm. Mhm.
Wiesz, ja sobie się rozsiadam, on jest związany jak baleron tego na lato tym razem, na tym krześle.
Mhm.
I się po prostu w niego wpatruję. Będziemy po dobroci, czy będziemy po złości?
On milczy. Absolutnie. Patrzy się na ciebie, wiesz, w tym świetle, w tej piwnicy na takiej łubiance. <laughs> Jak to tam macie zaaranżowane. Tak.
<laughs>
Zimno, chłodno, szary beton dookoła. On przywiązany do krzesła. Patrzy się na ciebie i milczy.
Po prostu, wiesz, kiwa głową, on nic nie mówi.
No ja tak wiesz, ja tak opieram ręce na głowę na rękach, wiesz, tak się opierając po prostu i tak patrzę na nich. Teraz mnie tylko interesuje jedno. Czy zabierzecie czarny okręt, czy zabierzecie... My cię zabierzemy ze sobą.
Na czarny okręt troszeczkę wszyscy się w tej sali spojrzeli po tobie.
Nie, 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 ja jestem z nim sam na sam, stary, żeby nie było, nie?
A, dobra. Bo powiedziałeś, że kilku chłopów z mapami, zrozumiałem, że oni tam są.
Oni czekają na zewnątrz.
Mhm. Nie, to on zdaje się przerażony, bo nie wie zbytnio o co ci chodzi, że czarny okręt. Ale milczy dalej.
No chyba wszyscy wiedzą.
On to odbiera jako, że aha, pewnie chce mnie podpuścić. Nie, on milczy.
Dobra, to teraz tak. Idę po kombinerki.
Mhm.
Uwaga, uwaga, wszyscy poniżej 18 roku życia słuchający to, radziłbym się odsunąć, ale wiem, że tego nie zrobicie. Biorę kombinerki, wyrywam mu rękę, wiesz, po prostu kładę mu rękę na stole i chwytam za pierwszy paznokieć tymi kombinerkami.
Mhm.
Jak on na to reaguje?
Facet od razu, jak zobaczył tylko, że bierzesz za jego paznokcie, nie, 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 powiem, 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 nie, nie.
Byle żeby samą prawdę. No wiesz, siadam znowu.
Mhm.
Znowu, wiesz, jest tak skuty tak samo.
On jest na tyle inteligentny, że wie, że nie przetrwa tego spotkania, tak? Jeżeli się będzie stawiał i tak z niego wyciągniesz, co chcesz, więc no cóż.
To teraz tak, dlaczego? Po pierwsze, dlaczego zabili poprzedniego i dlaczego chciał mnie zabić?
Mhm.
To jest pierwsze moje pytanie. Dlaczego to w ogóle zrobiono? Następna kwestia jest taka, że wiesz, czy ma swoich mocodawców,
No.
prawda? I co on wie na temat tego, co się dzieje w lesie?
Więc tak. Rzuć sobie na interrogation. Plus 10 powiedzmy.
Mhm.
I w zależności od tego.
O, lekko. 2 stopnie sukcesu są.
Mhm. Czy dwie, znaczy rzeczy ważne ci mówi, tak.
Mhm.
Szczerze odpowiada, że konspirował z tym porucznikiem tamtym, którego zacząłeś ścigać i od razu się za niego wziąłeś, żeby znaczy konspirował, bo tamten generalnie mu nastrajał milicję lokalną na jego korzyść, tak, żeby wykorzystać przeciwko kapitanowi, żeby przejąć władzę i ewakuować się stąd.
Mhm.
Po prostu.
Mhm.
I on był jego wtyczką. On robił, demoralizował wiesz, ludzi na tyle, żeby był popłoch w mieście i żeby nawet jeżeli się nie udało samych milicjantów wykorzystać, to żeby oni zrobili taki burdel, żeby cywile sami mogli wyjść.
Mhm. Mhm. Czyli nie miał żadnych mocodawców, działał sam.
Tak, działał sam. Okazuje się, że po prostu pozbierał ogromne kwoty od tych bogaczy wszystkich, tak? I od robotników. W zamian za, wiesz, obiecał tamtym, tak, zorganizuję transport, wywiozę was stąd. Od całego miasta niemal pozbierał takie rzeczy. Od robotników głównie, od...
Dobra. Gdzie są pieniądze od bogaczy?
<clears throat> No w skarbcu.
Mhm. Chcę, wiesz, mieć informacje na temat tych pieniędzy.